Uwagę, co się dzieje pod sufitem. Teraz trochę do góry ten, ten, nie? No, pan zobaczy, co się dzieje pod tym. Dobra. Się ewakuacja, ewakuacja ustawionego, schowanego, pozorowanego, poszkodowanego w postaci fantoma. Warto, warto zwrócić uwagę na, na temperatury, yy, czyli tablica, która pokazuje nam, jakie, jakie osiągamy temperatury yy, w tym momencie. Miejsca, w którym miejscu yy, termopara pobiera tą temperaturę.
Duży tutaj taki następny specyfika chronionego terenu to są obszary wodne. Na terenie tych obszarów wodnych jest siedem grup, grup wodno-nurkowych. Jest to sześć procent powierzchni województwa, ale w sumie osiemnaście i dwie dziesiąte procent ogólnej powierzchni wód w kraju. I tak jak widać, liczba zdarzeń na akwenach jest tutaj dosyć znacząca, trzysta siedemdziesiąt trzy. Chociaż, tak jak powiedziałem, tak chcę powiedzieć, że nie wszystkie działania na wodach są działaniami ratowniczymi. Straży Pożarnej w Olsztynie przybył samochód kontener, pierwszy również w województwie ze środkiem pianotwórczym dziesięć tysięcy litrów. Będzie służył do zabezpieczenia całego naszego województwa. Gratuluję serdecznie, panie, panie komendancie, panie starosto, wszystkiego najlepszego. Gratuluję. Panie, panie prezydencie.
Gratuluję również. Kawał maszyny. Panie starosto.
Dziękuję, panie generale.